Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy Vlogmas dzień trzeci. Ja sobie pozwolę już torebeczkę stąd zabrać i postawię tutaj. Przy okazji muszę Was ustawić, bo coś krzywo. Trójeczka, jeżeli chodzi o herbatkę Irving. I mamy dzisiaj herbatę czarną wiśniową z kardamonem. Ta może się prezentować. O, chyba trzeba to zabrać, bo się nie mieści w kadrze. Tak prezentuje się herbatka Irving. I za chwileczkę jeszcze sobie otworzymy herbatkę z tego drugiego kalendarza. To chyba muszę Was troszeczkę dalej przesunąć, bo nie będzie widać. Czyli mamy trójeczkę. I w trójeczce, słuchajcie, ła. Ja wczoraj już jedynkę Ojej. Nie wiem, czy to wypadło stąd. Chyba tak. Chociaż w trójce nie ma herbatki. W trójce nie ma. To wiecie co? Ja sobie dzisiaj zrobię tą dwójeczkę, bo ta całkiem możliwe, że gdzieś wpadła. Ale tutaj nie, no bo moment. Nie no. Dobrze, to jest trójka. Ona się po prostu źle, słuchajcie, otworzyła. Nie do końca. Tak, to jest trójeczka, bo tu już jest piątka. Myślałam, że nie ma. I mamy tutaj chyba też jakaś owocowa. Zaraz Wam powiem, ponieważ też nie chcę, wiecie, zdradzać wszystkich. Jest to kraina słodkości. O, sfokusuj mi się. Kraina słodkości, jabłko suszone, rodzynki, rodzynki, olej roślinny, czarny, bez owoc, aronia, owoc, hibiskus, śliwka liofilizowana, malina liofilizowana, róża, płatki, wiśnia liofilizowana i aromat. Także to mamy dzisiaj coś takiego. Coś takiego, słuchajcie. I w sumie mogę Was troszeczkę przybliżyć i zobaczymy. Dobra, to jest to, żeby mi się nie pomyliło, bo to jest dwójeczka. Wczoraj tylko pierwszą piłam, ale słuchajcie, ona była obłędna, ta herbata. W ogóle ta Irving się, wiecie, nie umywa do tego. Ups, ups, ups. Coś takiego tutaj mamy.
Coś takiego mamy w trójeczce i zobaczymy. Ja sobie wczoraj nawet pazury pomalowałam, żeby było tak już, wiecie, bardziej klimatycznie. Chociaż ja dalej tego klimatu nie czuję. Przez wczorajszą wichurę zerwało mi termometr, to nawet w kuchni nie wiem ile jest stopni. Co prawda przy wyjściu z domu mamy drugi termometr, ale tam wiecie, z jednej strony bardziej wieje, z drugiej mniej. Zawsze się sugerowałam tym termometrem takim od kuchni. No a tutaj cóż, ale chyba widziałam teraz minus 5 stopni, więc jest wesoło, a mamy 7 rano. I tutaj mamy Mentosa, jabłko takie karmelowe. Zaraz sobie jeszcze przeczytam. Tak, cukierki do żucia o smaku jabłkowo-karmelowym. Także dzisiaj mamy takie pyszności. Herbatkę sobie właśnie za chwileczkę zaparzę, ale zaparzę chyba tą herbatkę posmakuję. A ta Irving będzie na później, także zmykam teraz robić śniadanko. To ja, moi drodzy, relaksuję się już po śniadaniu, zjadam sobie śniadanko, piję herbatkę w świątecznym kubeczku. Słonko pięknie, zobaczcie jak tutaj na szafie widać, słonko pięknie świeci, ale to jest złudne, ponieważ jest na minusie i chyba nawet 5 stopni, chociaż tak jak mówię, dokładnie nie wiem, ponieważ w kuchni zwiało mi termometr i trzeba będzie, nawet mam tutaj chyba części tego termometru, słuchajcie, żeby nie było, zobaczcie, on jest już w częściach, także trzeba będzie go na nowo <clears throat> zawiesić, zamontować. I słuchajcie, ja przychodzę do Was z rozdaniem. Tak, z rozdaniem jest to za chwileczkę, za jakieś 2 tygodnie. Minie mi kolejny rok na YouTubie i tak sobie pomyślałam, że fajnie będzie zrobić teraz to rozdanie, żeby do tego 15, coś mi się włosy elektryzują, do tego 15, żebyście, wiecie, mieli czas, żeby też ta paczka doszła jednak, bo chciałabym, żeby te paczuszki doszły do świąt, także stąd też szybsze jak gdyby rozdanie. I cóż, należy być oczywiście, zasady rozdania, należy być moim subskrybentem. Jeżeli chodzi o subskrypcję, to jeżeli teraz macie je zakryte, ok, nie wnikam w to, ale jeżeli osoby mnie subskrybują i właśnie mają zakryte subskrypcje, to prosiłabym, aby w dniu losowania ta subskrypcja była po prostu otwarta, a później można z powrotem już ją zamknąć, też w to nie będę wnikała. W komentarzu należy wpisać grudzień, po prostu grudzień, nic wyszukanego. Rozdanie trwa, ja sobie tak zerkam tutaj na mój kajet, żeby czegoś nie pomylić. Rozdanie trwa od 3 grudnia 2021, czyli od dzisiaj, od piątku, do 10 grudnia 2021, czyli również do piątku, mamy tydzień czasu.
Wyniki rozdania 11 grudnia 2021 bądź 12 grudnia 2021. Zobaczymy, jak to jeszcze się, wiecie, w czasie rozłoży. Rozdanie jest na terenie Polski, ale jeżeli macie kogoś tutaj w Polsce, kto będzie w stanie Wam wysłać przesyłkę za granicę, to jak najbardziej możecie również brać udział. Zwycięzcy mają czas do 12 grudnia 2021. Oczywiście w momencie, kiedy losowanie będzie 11, a jeżeli losowanie będzie 12, to adekwatnie 13 do 13 grudnia 2021 macie czas, aby się do mnie odezwać w wiadomości prywatnej bądź na mailu albo na Instagramie. To już macie do Waszej dyspozycji, pozostawiam właśnie, gdzie się odezwiecie. I cóż, nie powiedziałam jeszcze o tym, co będzie w rozdaniu. Tak jak powiedziałam, czy nie powiedziałam, dwie osoby wygrywają. Będę losowała dwie osoby i są to takie niespodzianki. Nie będę Wam pokazywała, co jest w środku. Tutaj jeszcze coś do tego dojdzie, ale po prostu to akurat już jest zamknięte i żeby nie było widać, żeby było bardziej tajemniczo. Także dwie osoby będą losowane, więc też jest troszeczkę większa szansa na to, że jednak trafię na Ciebie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. I jeszcze chciałabym powiedzieć jedną sprawę, ale to już nie odnośnie rozdania, tylko, znaczy jeszcze odnośnie rozdania to bym poprosiła, abyście czytali, jeżeli nie oglądacie filmików właśnie z treścią, która jest Wam przekazywana, bo dużo osób, i to zauważyłam już hen, hen wcześniej, jeżeli były robione rozdania, zresztą to nie tylko u mnie na kanale, bo i u wielu innych osób, i te same błędy popełniają te same osoby, ale to już inna sprawa. Po prostu, jeżeli nie chce Wam się słuchać tego, co mówię, a czytacie to, co jest pod filmikiem, to czytajcie ze zrozumieniem. Tylko o to proszę, bo tak jak mówię, część osób cały czas po prostu popełnia ten sam błąd i później w momencie losowania niestety jest, że tak powiem, ząg, bo niby ten ktoś, wiecie, bierze udział, ale nie spełnia jak gdyby zasad rozdania. To tyle, jeżeli chodzi o rozdanie. Chciałabym jeszcze o czymś... Tak, planuję zrobić takie Q&A świąteczne, więc jeżeli macie jakieś pytania takie związane ze świętami, chcielibyście się czegoś więcej dowiedzieć właśnie o mnie, jeżeli chodzi o kwestię świąteczną, to możecie pod tym filmikiem również pisać pytania, bądź na Instagramie, albo również w społeczności. Zadałam pytanie, to już też dowolność, gdzie będziecie chcieli. I cóż, ja nie będę, kochani, już dzisiaj przedłużała, bo dzisiaj taki piątek będzie bardziej porządkowy, sprzątanie, więc już też nie będę chciała Was tym zanudzać. Mam też kilka rzeczy do ogarnięcia, więc na pewno już nie będę latała z kamerą. Zostawię sobie pewne rzeczy na dzień jutrzejszy i po prostu jutro się z Wami również połączę. Także ja gorąco Wam dziękuję za oglądanie, za to, że jesteście, za to, że komentujecie. Daje mi to ogromnego powera naprawdę do dalszego nagrywania. I cóż, mam nadzieję, że przejdziemy razem przez te wszystkie 24 dni i więcej, że na tych 24 dniach dzień po dniu się nie skończy, bo tak jak mówię, życie, plany planami, życie sobie i ja to będę cały czas powtarzała, bo u mnie to się sprawdza po prostu w 100%. Wiecie, ja sobie coś tam niby zaplanuję, a niestety wyskakuje i no i co? I plany trzeba zmienić. Także to by było na tyle. Ja gorąco dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Wszystkiego dobrego dla Was. I my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.